Przyszedłem na piechotę, mieszkam niedaleko stąd, w Alei Piątej.
I cały dzień na piechotę.
Nie, cały dzień nie, bo oczywiście można na piechotę chodzić po Warszawie, ale nie pojedzie się poza Warszawę na piechotę w kampanii. To oczywiście się poruszam, popieram ideę jak najmniejszego używania samochodów i rozbudowy transportu publicznego, czy używania właśnie roweru. Ja w ogóle wolę biegać czy chodzić szybko niż jeździć na rowerze.
A pan tak się przypadkowo natknął na pana Napieralskiego, czy tak?
trzynasta piętnaście mieliśmy w kinie Luna prezentację nowego spotu e, e, wyborczego. I wychodząc stąd, idąc do siebie do domu, po drodze patrzę, jest Grzegorz Napieralski.
Czyli, czyli prawdopodobnie odwrotnie było, bo że pan Grzegorz Napieralski zrobił tutaj happening, wiedząc, że będzie prezentacja spotu reklamowego Janusza Palikota.
Miła niespodzianka. Znaczy zgadza się tylko kolor, bo było zielone jabłko, które pan przewodniczący Napieralski rozdawał, później od nas dostał. Zresztą dostałem potem bardzo wzruszający mail od jednego człowieka, który mi napisał: Panie Januszu, moja matka jest sprzątaczką w S L D na rozbrat. Poza marną pensją nigdy niczego nie przyniosła do domu, aż do poniedziałku, bo wtedy wróciła ze skrzynką jabłek. Bardzo panu dziękuję.